Budowanie to pasja. Budowanie to emocje. Budowanie to kreowanie przyszłości. Budowanie to jednak przede wszystkim praca pod dużą presją czasu i kosztów. Dobrze wiedzieć, że jest ktoś, kto pomaga wykonać tę pracę szybciej i bezpieczniej. Niezawodny partner gwarantujący sukces. PERI. Jesteśmy największym na świecie producentem systemów deskowań i rusztowań. PERI. Rodzinne przedsiębiorstwo, na którym można polegać. Nasze motto: zapewnić naszym partnerom najlepsze rozwiązania dla każdego projektu. PERI już od dziesięcioleci nieustannie wyznacza nowe standardy w dziedzinie techniki deskowań i rusztowań. Rusztowania PERI wyróżniają się swoją wszechstronnością, szybkością montażu i, co najważniejsze, wysokim stopniem bezpieczeństwa. Rusztowania podporowe, rusztowania zbrojarskie, rusztowania fasadowe, rusztowania przemysłowe, rusztowania dostępowe i schodnie, zadaszenia. Nasi inżynierowie nieustannie pracują nad nowymi, praktycznymi innowacjami, które ułatwiają pracę na placu budowy i czynią ją bezpieczniejszą. Główne elementy rusztowania modułowego, takie jak słupki, rygle i podesty, mają przemyślany jednolity moduł długości i szerokości, wynoszący 25 lub 50 cm.
Investition. Anlage oder
Gravity Lock – samoczynnie zabezpieczające się połączenie. Podczas montażu rygla klin głowicy rygla grawitacyjnie wpada w otwór rozety i blokuje się. Monter, wchodząc na kolejną kondygnację, jest już zabezpieczony przed upadkiem z wysokości. Poręcz wyprzedzająca. Poręcz kolejnej kondygnacji rusztowania jest montowana z wyprzedzeniem z poziomu zabezpieczonej kondygnacji poniżej. Jest to podstawą dla szybkiego i bezpiecznego prowadzenia robót. Rozdzielona konstrukcja ramowa systemu PERI Up składa się z lekkich i poręcznych elementów, dzięki którym pracę wykonuje się szybko i bez wysiłku.
Zaledwie kilka podstawowych elementów systemu PERI Up wystarcza do realizacji najróżniejszych projektów. Jest to możliwe dzięki wzajemnemu dopasowaniu wariantów systemu PERI Up zarówno w kierunku pionowym, jak i poziomym. Wówczas wykorzystanie elementów jest większe, natomiast koszty inwestycji mniejsze. PERI oferuje najbardziej dopasowane rozwiązania w zakresie rusztowań spełniające każde wymagania.